Hej, nazywam się Magda Tomalak, witam na moim kanale Zodiakalne Wodniki. Zobaczymy dzisiaj, co czeka Cię w sierpniu 2022. I pamiętaj też, żeby zasubskrybować mój kanał, w ten sposób nie ominą Cię żadne czytania, które opublikuję w przyszłości. Ok, a teraz mamy kartę Sprawiedliwość i Transformacja i na dole mamy kartę Kochankowie w tej niższej energii, więc patrząc tutaj po tych dwóch kartach, możliwe, że czeka Cię jakaś sprawa rozwodowa albo jakieś rozstanie. Aczkolwiek myślę, że to jest coś już, czego wiesz. To raczej nie takie rozstanie, którego się nie spodziewasz, tak, że nagle ktoś przyjdzie, wszystko jest dobrze, a nagle ktoś ci rzuci, że już więcej nie chce się z tobą spotykać czy z tobą być. Raczej taka sprawa, która już gdzieś jest w toku, wiesz, że do tego idzie, do tego, no, twoje życie do tego dąży. Może to też być no, albo rozstanie właśnie w parze, albo po prostu rozstanie z jakąś pracą, rozstanie może z jakąś sytuacją, rozstanie z jakimś miejscem. Ogólnie, no coś, myślę, że Ty już wiesz, że coś takiego się szykuje i to już jest tylko kwestia czasu. No i tutaj mamy kartę transformacji, czyli to może być jakaś rzeczywiście duża zmiana, albo jeżeli nie wygląda to na dużą zmianę, to okaże się dużą zmianą po prostu za jakiś czas. Może wydaje ci się, że po prostu tylko zmieniasz pracę, albo tylko rozstajesz się z jakąś osobą, ale wygląda na to, że jakby kończysz tutaj też pewien cykl i no, na przykład każda kolejna praca, którą teraz zaczniesz, tak już będzie zupełnie czymś nowym, czy każda relacja nowa, którą zaczniesz, też już będzie jakby zupełnie nową, z nową energią. Dobra, <laughs> i karta wieża. <laughs> Okej, czyli mogą się też pojawić jakieś niespodziewane zmiany. Wow, karta Sąd Ostateczny i dziewiątka buław. Okej, no generalnie mam takie poczucie, że mogą się pojawić jakieś duże, nagłe zmiany, które są tutaj niezbędne w Twoim życiu, które są konieczne, które jakby uwolnią Cię od jakichś starych schematów, uwolnią Cię od jakichś traum, od jakichś takich rodowych historii, które, no wiadomo, nie wszystkich, ale przynajmniej części, może jakiejś jednej ważnej traumy, z którą gdzieś od jakiegoś czasu próbujesz sobie, nie wiem, poukładać się, uwolnić się od niej. I myślę, że <laughs> będziesz mieć bardzo taki duży opór Myślę, że jakby bardzo boisz się tych zmian i bardzo nie chcesz, żeby ta zmiana nastała, żeby to się wydarzyło, ale to i tak się wydarzy i to się wydarzy dla Twojego dobra. Więc no może nie ma co się tak bardzo opierać, no ale wiadomo, my się zawsze boimy wszystkich zmian, mniejszych, większych, ale z tego co wiem i tak jak rozmawiam też ze swoimi znajomymi, to z perspektywy czasu każda zmiana wychodzi nam na dobre. Więc no, nie ma się czego bać, aczkolwiek rozumiem, bo obawy, w sensie, bo każda zmiana jest, no budzi w nas pewne obawy, tak? No bo nie wiemy, co jest po drugiej stronie. Dobrze, w takim razie co czeka Cię w finansach i w karierze? Król buław, więc być może zajmiesz się teraz planowaniem no, czegoś w swojej karierze, czy to jakieś ścieżki rozwoju w firmie, w której jesteś, może ogólnie ścieżki rozwoju, ścieżki kariery, no ogólnie w swoim życiu, tak? Czyli może chcesz zmienić pracę i zaczniesz sobie planować na co, w którym kierunku chcesz iść, co jeszcze jest Ci potrzebne, jakie kwalifikacje, może jakie umiejętności są Ci potrzebne, żeby takie zmiany gdzieś zrealizować. Albo zakładasz swoją firmę i też planujesz tutaj, co zrobić, jaki jest mój kolejny krok. Mamy as monet, czyli jak najbardziej dobra energia na to, żeby zacząć coś nowego, żeby zasadzić właśnie no, te nasionka, tak, które powoli sobie będą kiełkować. Zwłaszcza jeżeli chodzi o finanse. Też to, co zaczniesz teraz w tym miesiącu, najprawdopodobniej będzie miało takie stabilne podstawy, stabilne fundamenty i będzie czymś, na czym później możesz tak kolejne rzeczy budować. Wiadomo, no nic na siłę, ale jeżeli uda Ci się wykorzystać teraz tą energię, to w przyszłości właśnie mamy królową monet, to w przyszłości zbierzesz no, dobre pieniądze z tego, tak? Czy dobre ogólnie efekty, też kwalifikacje, pomoże Ci to poprawić jakość swojego życia, takie poczucie własnej wartości, poczucie taką, nabierzesz takiej pewności siebie i też takiej no, stabilności w finansach, stabilności, no, takiego poczucia, że mam wystarczająco. I zobaczmy, co w relacjach. Dziesiątka buław i piątka mieczy. Trochę się śmieję, bo wiem, że jedna z moich koleżanek, która na pewno będzie to oglądać, będzie się przeprowadzać niedługo. No i właśnie tutaj po tej dziesiątce buław i też po tej piątce mieczy widzę zdecydowanie tutaj przeprowadzkę kogoś, kto pakuje swoje manatki I idzie dalej. Czy to, i to może być tak, no ogólnie przeprowadzka w życiu, ale może to się właśnie wiązać też tutaj z tym jakimś rozstaniem, zakończeniem jakiejś relacji i no to nie muszą być, że no, część z Was będzie się pewnie od kogoś wyprowadzać, a może to też być na takiej zasadzie, że zabieram swoje doświadczenia z tej relacji i idę dalej. Okej, no i tutaj mam tą piątkę mieczy i królową mieczy. Ta piątka mieczy to też może być takie poczucie, że nie za bardzo wiem, w którą stronę iść, nie za bardzo wiem, co mam teraz zrobić w tym momencie, w związku tutaj z tym rozstaniem, w związku z jakimś ewentualnie konfliktem, który gdzieś w Twojej relacji czy w Twoich relacjach się pojawia. Ale ta królowa mieczy tutaj jest taką, no symbolizuje taką dobrą energię, która no z jednej strony mogą się tutaj pojawić właśnie jakieś takie przeprowadzki, jakieś rozstania, takie zwątpienie, że nie za bardzo wiem, co zrobić, no ale z drugiej strony znajdziesz też sobie energię do tego, żeby sobie no tak logicznie przemyśleć, co mam teraz zrobić, tak, w którą stronę ja chcę iść, czego ja teraz chcę od życia. Może się oczywiście pojawić taka nostalgia w związku tutaj z rozstaniem, ale nostalgia, ale może też takie poczucie trochę świeżości, wolności, tak okej, no coś tu się kończy, ale z drugiej strony mam teraz jakby, zaczynam nowy rozdział w życiu, tak? Więc co ja chcę teraz napisać w tym rozdziale, tak? Co ja bym chciała stworzyć teraz w tej strefie relacji, w sferze relacji w moim życiu. A więc taką energię tutaj czuję. Generalnie taki nowy początek, może nawet nie tyle początek, bo tutaj bardziej jeszcze ten koniec będzie się przeplatał, ale już gdzieś zaczynasz orientować się, tak, że co będzie dalej, tak, co nowego zacznę, co nowego chcę zaprosić do swojego życia. Ok, i zobaczmy teraz, na co uważać. Piątka kielichów i karta porady. Dziesiątka mieczy. Okej, to zdecydowanie jakieś grube rozstania, takie duże <laughs> życiowe zmiany. No więc tak, mamy na co uważać piątkę kielichów. Uważaj, żeby nie popaść za bardzo w smutku, w jakiejś żałobie. Oczywiście jak najbardziej daj sobie przestrzeń na wyrażenie tych emocji. Tu nie chodzi o to, żeby tłumić te emocje, tylko żeby nie zapaść się w nich. Jeżeli masz ochotę, nie wiem, no jest ci rzeczywiście smutno, masz ochotę posiedzieć, popłakać, no to daj sobie na to, okej, jeden dzień, tak, czy jeden wieczór.
a później no, wstanę i zrobię to, co trzeba, tak? Czy daj sobie, nie wiem, godzinę dziennie na smutki, a później rób to, co trzeba, żeby niepotrzebnie nie wpaść tutaj w jakąś depresję, bo nie ma się czym tutaj załamywać. Tak jak mówiłam, tutaj jest karta transformacja i ten sąd ostateczny to są ewidentnie takie duże życiowe zmiany, które teraz się zadziewają w Twoim życiu, które są konieczne i które przyniosą pozytywne energię, pozytywną, no, energię i pozytywne efekty. I tutaj mamy tą dziesiątkę mieczy, która też symbolizuje zakończenie pewnego cyklu, ale jakby w innej talii, zazwyczaj czy tam w tej oryginalnej talii tarota, na dziesiątce mieczy jest osoba, która ma wbite 10 mieczy w plecy, ale tutaj w tej talii mamy osobę, która już jakby zostawia za sobą te smutki i jest gotowa na to, żeby iść do przodu, tak? Ma przed sobą piękny wschód słońca. Więc pamiętaj o tym, że to jest ten moment, w którym Ty teraz jesteś. Już ten płacz, jakąś depresję, takie sprawy już masz za sobą. One oczywiście mogą się gdzieś pojawiać, wypływać jeszcze z Ciebie, ale pamiętaj, że Ty jesteś teraz tu, że Ty już kończysz jakiś trudny okres i wszystko to, co teraz nowe przyjdzie, to będą pozytywne, nowe, świeże rzeczy. Ty teraz masz szansę właśnie napisać ten nowy rozdział w swoim życiu. Możesz sama czy sam wymyślić sobie, co Ty chcesz teraz mieć, tak? W jaki sposób Ty chcesz teraz żyć, na jakich podstawach chcesz tworzyć swoje nowe relacje, czego ja już nie chcę, a co chcę nowego. Więc tutaj nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem. Nawet w momentach, w których złapiesz się na tym, że jest Ci smutno, bo coś tutaj się kończy, pamiętaj, żeby zamiast tego pomyśleć sobie, co ja teraz chcę nowego w to miejsce w swoim życiu no, wsadzić, tak? Co nowego chcę zbudować. To bardzo szybko pomoże Ci jakby wyjść z tych smutków i nastawić się właśnie na to, co nowe i dzięki temu właśnie przyciągniesz sobie no, tak energetycznie nowe jakości, takie życie, które z Tobą rezonuje, które jest dla Ciebie bardziej odpowiednie w tym momencie Twojego życia. Dobrze, to by było na tyle w takim razie. Dziękuję bardzo za oglądanie i zapraszam ponownie. Pa!